Rozmowa poranka.
dwanaście minut po godzinie ósmej, tak jak zapowiadaliśmy, rozmowa poranka. Dzisiejszy gość Radia eM to prezydent Gliwic, pan Adam Neumann. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie prezydencie, kolejne doniesienia o śniętych rybach, tym razem na trzeciej sekcji kanału Gliwickiego. Kolejne martwe ryby. Opisy tych sytuacji są naprawdę wstrząsające, bo jeden ze strażaków donosi, że jak się popatrzy na wodę, to nie ma miejsca, gdzie nie byłoby śniętej ryby. Szczupaki, leszcze, okonie, od malutkich po duże. Te, które jeszcze są półżywe, wyglądają, jakby im brakowało powietrza, a nad nimi krążą ptaki i mają ucztę. To kolejna taka sytuacja. Są obawy wśród mieszkańców, docierają do pana takie głosy, że powtórzy się ta sytuacja na przykład z przełomu lipca i sierpnia?
Tak, niewątpliwie martwi nas to wszystkich, bo chcielibyśmy żyć w dobrym środowisku, czystym, także tym środowisku wodnym, żeby ryby pływały i żeby takie zdarzenia nie miały miejsca. Niepokojące jest to, że to się powtarza, bo przecież pierwsze śnięcia ryb były obserwowane i wystąpiły w kanale Gliwickim w końcówce marca bieżącego roku. Potem na całej długości rzeki Odry te ryby zostały znajdywane, pamiętamy, czerwiec, lipiec, sierpień. A teraz znów historia się powtarza na kanale Gliwickim właśnie od niedzieli w okolicach śluzy Rudziniec w kierunku, w kierunku Kędzierzyna-Koźla, w kierunku województwa opolskiego odławiane są śnięte ryby. To świadczy o tym, że powodem śnięcia ryb jest jakieś zjawisko, a nie jednorazowy epizod. Bo skoro w marcu w kanale Gliwickim, potem cały przebieg Odry i teraz znowu w kanale Gliwickim, to chyba przyczyn należy szukać jakichś bardziej systemowych, według mnie po prostu w ogromnym zanieczyszczeniu wciąż naszych wód śródlądowych i zbyt mało intensywnych działań prowadzonych, żeby oczyszczać te wody.
No właśnie, bo y, chciałoby się tak prosto odpowiedzieć na to pytanie, kto jest winien tej sytuacji. Pewnie też takie głosy mieszkańców docierają. Y, Mówiło się o jednym z zakładów. Y, Myśli pan prezydent, że w ogóle będziemy w stanie dotrzeć do, do tej informacji? Na przykład jak lepiej dbać o, o kanał Gliwicki, co zrobić, żeby do takich sytuacji już nie dochodziło?
Moim zdaniem potrzebne są takie systemowe, rutynowe, Przez długi okres czasu prowadzone działania, ale konsekwentne, zmierzające do tego, żeby nasze wody śródlądowe były oczyszczane. Kanał Gliwicki jest zasilany przez rzekę Kłodnicę. Rzeka Kłodnica to jest rzeka o stosunkowo krótkim przebiegu, ale bardzo intensywnej, intensywnym, bo źródła znajdują się w okolicach granicy między Katowicami i Mysłowicami. I dorzecze Kłodnicy to jest ogromny obszar konurbacji górnośląskiej, bo tu mamy takie miasta jak Mikołów, Katowice, Ruda Śląska, Bytom, Zabrze, gmina Gierałtowice, gminy górnicze, gminy przemysłowe, gdzie mnóstwo zrzutów ścieków przemysłowych jest. Myślę, że większość ma tak zwane operaty wodnoprawne i te zrzuty ścieków są legalne, być może są jakieś przekroczenia. Niemniej jednak brak weryfikacji tych operatów wodnoprawnych i działań takich systemowych, rutynowych, aby mobilizować te wszystkie podmioty, które zrzucają ścieków do tego, aby tych ścieków było po prostu mniej i żeby one systematycznie mniej zanieczyszczały rzekę, nie widać, a, a moim zdaniem powinny być takie działania czynione.
Czy mieszkańcy są bardziej czujni w tej sytuacji? To znaczy zauważył pan prezydent, że mocniej zwracają na to uwagę, co się dzieje z, z kanałem Gliwickim, czy szybciej sygnalizują na przykład te niepokojące ich zdaniem sytuacje?
Niewątpliwie tak. No, to, co się zdarzyło w tym roku, czyli ten ogromny masowy pomór ryb, wzmogło czujność wszystkich i, i wszyscy to obserwują. Trzeba powiedzieć, że w ubiegłych latach takie epizody też miały miejsce, oczywiście na znacznie mniejszą skalę i wtedy, kiedy nie było takiego medialnego zainteresowania gazet, kamer telewizyjnych, dziennikarzy i po prostu wszystkich, no to nie zwracano na to uwagę. Natomiast w tej chwili wszyscy się tym interesują, no i ze strony odpowiedzialnych za dbanie o czystość wód i zabiegi polegające na tym, żeby ta czystość wód się poprawiała, następuje taka akcja pospolitego ruszenia. Tym odpowiedzialnym jest Państwowe Gospodarstwo Wody Polskie, które zostało powołane ustawą, nową ustawą Prawo wodne w dwa tysiące siedemnastym roku i to jest zarządca mienia Skarbu Państwa, a wody płynące w Polsce są mieniem Skarbu Państwa i tenże zarządca tego mienia powinien systemowo wykonywać takie wszystkie działania. Natomiast nieszczęściem pewnym jest to, że dopiero teraz widzimy aktywność, teraz kiedy sprawa stała się medialna i nie schodzi z pierwszych stron gazet.
Bo musimy to mocno podkreślić, że tutaj podział kompetencji jest taki, że miasto jest jedynym właścicielem basenów portowych na kanale Gliwickim. Reszta należy do Wód Polskich.
Tak warto radiosłuchaczom wyjaśnić, że właśnie z chwilą uchwalenia ustawy w dwa tysiące siedemnastym roku został bardzo wyraźnie i precyzyjnie określony zarządca dróg wodnych w Polsce, owe Państwowe Gospodarstwo Wodne. I ono jest odpowiedzialne za wszystko, za stan czystości wód, za bezpieczeństwo przeciwpowodziowe i na rzecz tego Państwowego Gospodarstwa Wodnego wnoszone są opłaty. Opłaty niemałe, bo w przypadku Gliwic, gdzie miasto płaci za odprowadzane wody deszczowe, opadowe, te opłaty wzrosły w stosunku do okresu sprzed ustawy Prawo wodne ponad trzydziestokrotnie. Dzisiaj te opłaty wnoszone przez miasto Gliwice wynoszą prawie cztery miliony złotych rocznie, więc skoro mamy ustawowo określonego zarządcę z ustawowymi obowiązkami i jeszcze mu płacimy, to oczekujemy od niego właściwych działań. Te działania obecnie są intensywne, natomiast no niestety z pewną gorzką satysfakcją mogę stwierdzić, że przez te pięć lat od roku dwa tysiące siedemnastego, mimo dopominania się miasta Gliwice i osobiście oczywiście brałem w tym udział o właściwe działania Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie, nie dostrzegaliśmy właściwych działań i nawet chęci współpracy z miastem Gliwice, jak chodzi o dbanie o bezpieczeństwo powodziowe i o czystość wód.
To jakie to powinny być działania pana zdaniem? Takie, żeby mieszkańcy mogli się czuć też spokojni, bo przyznajmy to szczerze, taka sytuacja zawsze generuje jakieś obawy.
Można wręcz wejść na oficjalną stronę Wód Polskich, stronę rządową i tam przeczytać to, co Wody Polskie same piszą. Jeżeli chodzi o działania związane ze stanem czystości wód, to tam Wody Polskie same piszą, że do ich obowiązków i rutynowych działań należy weryfikacja operatów wodnoprawnych i prowadzenie ciągłych analiz zmierzających do tego, żeby zapewnić dobre bytowanie roślin i zwierząt znajdujących się w wodach płynących. No więc ja bym oczekiwał po prostu takich działań ze strony tej instytucji państwowej, nie akcyjnie teraz, kiedy cały świat medialny w Polsce o tym mówi, tylko po prostu w sposób ciągły, tak jak od dwa tysiące siedemnastego roku została ta służba powołana i ustalona, to po prostu należało to robić.
A myśli pan prezydent, że teraz będzie możliwość podjąć jakieś takie formy, nie chcę powiedzieć o środkach nacisku, ale jakieś takie bardziej zdecydowane działania przez miasto po to, żeby doprowadzić do, do wcielenia w życie tych deklaracji?
Ja powiedziałem o swojej pewnej gorzkiej satysfakcji. Miasto Gliwice takie działania podejmowało. Rozliczne pisma, korespondencje nawet z ministrami i spotkania na wysokich szczeblach kończyły się deklaracjami przedstawicieli Wód Polskich, że oni są skłonni do współpracy, bo ustawa pozwala też na współpracę jednostek samorządu terytorialnego z Wodami Polskimi w zakresie i bezpieczeństwa powodziowego, i czystości wód, ale niestety na tych deklaracjach się kończyło. Myślę, że teraz po tej akcji ogólnopolskiej i wręcz aferze, no, będzie nam nieco łatwiej wrócić do tego tematu i skłonić naszych partnerów, bo ja wciąż uważam administrację rządową za partnerów dla władz samorządowych, więc liczę na to, że łatwiej będzie nas, nam skłonić i zachęcić do współpracy właśnie owych przedstawicieli administracji rządowej.
A jak uciążliwy dla mieszkańców jest ten zakaz, który do dwunastego września został wprowadzony? Zakaz korzystania z wód kanału Gliwickiego.
Tak, istotnie. No, wojewoda śląski, o tym wiem na pewno, wprowadził zakaz użytkowania kanału Gliwickiego od śluzy Rudziniec do granicy z województwem opolskim. Pani redaktor, na kanale Gliwickim od paru lat co najmniej nie ma żadnego ruchu handlowego, gospodarczego. Odra jest nieuregulowana wciąż. Wobec tego ruch barek z miałem węglowym, który odbywał się jeszcze kilka, a bardzo intensywnie kilkanaście i kilkadziesiąt lat temu, bo miał węglowy był właśnie barkami dostarczany z Gliwic do elektrociepłowni Wrocław, zamarł, ponieważ Odra nie jest spławna i nie było gwarancji, że ten ruch będzie się poprawnie odbywał. Jedyny ruch, który się w tej chwili odbywa na kanale Gliwickim, to jest ruch turystyczny i rekreacyjny, organizowany przede wszystkim przez Marinę Gliwicką, a więc firmę prywatną, która oferuje no, pływanie łodziami i stateczkami po kanale Gliwickim chętnym. Na pewno jeszcze przy tej ładnej pogodzie i przy końcówce lata i złotej polskiej jesieni jest to dotkliwe, bo ten ruch jest w tej chwili ograniczony. Natomiast mieszkańcy no, z wód kanału Gliwickiego raczej w inny sposób nie korzystają, no bo to przecież nie są, to nie jest akwen, w którym można, można się kąpać czy pływać. No, wędkarze, wędkarze korzystali cały czas, bo rzeczywiście były tam ryby. Natomiast no, w tej chwili y, chyba od czasów już marca, kiedy zauważono te masowe pomory ryb, to raczej y, wędkarze no, zostali pozbawieni tej, tej swojej przyjemności czy tego zajęcia.
To jeszcze na koniec pytanie do pana prezydenta jako przedstawiciela samorządu, ponieważ coraz głośniej mówi się o tym, że być może kadencja samorządów zostanie przedłużona. Wybory zgodnie z planem wypadałyby jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Już pojawiają się zapowiedzi, że to może być wiosna dwa tysiące dwudziestego czwartego. To dobra informacja dla samorządów? Więcej czasu na przykład na przygotowanie do kampanii, czy wręcz przeciwnie?
Znaczy, pani redaktor, ja uważam, że zasad trzeba przestrzegać. Ktoś kiedyś myślał nad zmianą ordynacji wyborczej. Przypominam, że kadencja samorządów została wydłużona do pięciu lat, więc nastąpiła zmiana ustawy i kalendarz wyborczy został ustalony na jesień, jeżeli chodzi o wybory samorządowe, jesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Skoro tak jest, to teraz jakieś doraźne cele polityczne, którymi kieruje się partia rządząca, nie powinny łamać tej zasady. Czyli moim zdaniem wybory powinny się zgodnie z kalendarzem odbyć jesienią przyszłego roku.
Zobaczymy, jak będzie wyglądał ten kalendarz wyborczy. O tej sprawie i o śniętych rybach w kanale Gliwickim rozmawialiśmy dzisiaj z prezydentem Gliwic Adamem Neumannem. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Radio eM sto siedem i sześć F M.